A w pokoju leci zalatany ojciec. Jo, moi drodzy, czekaj, ta radio se włączę trochę.
Zaraz.
Co? Co?
Ciszy trochę w domu chcę. Ostatnio japę drzesz.
Ciszy? Jaka cisza? Co to jest? <laughs> Byłam niedawno w lesie z tym zalatanym tatą od grzybów i powiem wam, że tak się umęczyłam, dzisiaj już z nim nie poszłam. Byli blisko, bo słyszałam to samo, co on słyszał, bo on dzisiaj film nastawiał i słyszałam u niego na filmie strzały i piłę łańcuchową i u mnie na filmie to samo było słychać. Ale jednak niby razem, niby się kochamy, a osobno. Bo ostatnio było za głośno na tym live, jak z nim byłam, tak mnie po prostu łeb później przez 2 dni bolał.
Że się apet
10 byli, to mnie dopiero 12 wieczorem łeb przestał boleć, moi drodzy. Takie rzeczy tam się wyrabiały. Głośno on był w ogóle. W samochodzie sobie włączył radio na cały regulator, jakby cała przestrzeń należała tylko i wyłącznie do niego. Czy ja jestem jakaś głupia? Dobrze, że na jedno ucho głucha. <laughs> Jo, ale było wesoło. Cieszył się też, że już się rozchodzi. Jo, przeżył jakoś, to przeżył. No. W lesie przynajmniej wiedział, gdzie babka Bronka jest. Jak babka Bronka zaczęła ze śpiewnika mu śpiewa, bo ja miałam śpiewnik i...
Nie tak uciekał od ciebie.
A Marcin mówi, zbieraj grzyby. Ja mówię, mam w dupie twoje grzyby. <laughs> A ja grzyby mam w domu, a miałam w domu. Nie, trochę przywiozłam. Bo tam takie byli jakieś nietypowe. Nie te krowie brody, tylko takie inne brody byli.
Kozie?
Nawet nie kozie, tylko że to takie w sumie z brodą, ale nie nazywali się tam brody. No to wzięłam trochę, bo Marcin mówi, że one są dobre.
Na brodzie masz coś.
Jo, moi drodzy, babka Bronka wie też, że to wszystko z rękawa wyłazi, nie? No. I pamiętaj to, żebyś to nie mylili. Live'y nie muszą być śmieszne. I wcale nie mam założenia, że cały czas będą śmieszne. Ja tylko pokazuję swoje życie, jak ja żyję, tak godzinę, półtorej dziennie, jak mam oczywiście ten, jak się czuję, ja mam czas. Ja takie tabletki jeszcze biorę, doktor mi tutaj zalecił, nie debilet, tylko nebilet. <laughs> Jo, może jakbym brała debilet, to już by nie było tych live'ów. Jo. <laughs> Jo. Słuchaj to, radio, radio, jo.
Hello, hello! Z tej strony Radio Kociewie, giętkie prącie babci Bronci nadaje na żywo. Hello, hello, hello. Moi drodzy, zachodźcie na YouTube'a do Zalatanego Taty i dawajcie mu suba. Wpiszcie sobie Zalatany Tata i grzyby. Wejdźcie do niego, jo. To je dobry chłop, moi drodzy. Ja wam pokażę, że to je dobry chłop. Zobaczcie, co on robi. Ja tutaj mam go w telewizorni, w pokoju. Zobaczcie, co on w tamtym roku robił, ten zalatany tata z YouTube'a. No, zwierzaczkom w lesie poszedł i zrobił im taką choinkę warzywno-owocową, jo, obwiesił drzewko, jo, i nagrał to na YouTubie u siebie na kanale. Widzicie, jakie rzeczy ten zalatany tata robi? Jeszcze raz, moi drodzy, zachodźcie na YouTube'a do Zalatanego Taty, wpiszcie se Zalatany Tata i grzyby, moi drodzy, i dajta mu tam subika, filmik obejrzyjta, moi drodzy, i łapka w górę. O, a tutaj je on. Zobaczcie, jaki on jest przystojny. Pokaż się, zalatany tato, bo cię nie widzim. <laughs> Aha, to trzeba poczekać. A, i jak on jest szybki, zobaczcie, jaki on jest szybki. A mówił, że go kręgosłup boli. <laughs> Ja pierdzielę, co za kłamczuch jeden. Jo. No, w sobotę u niego będę za tydzień. Na kurczaka się wybieram, jo, moi drodzy. Mam nadzieję, Marcinku, że tym razem będzie bardziej dosolony ten kurczak twój. <laughs> Jo, moi drodzy, jeszcze poczekamy, bo ja chcę wam pokazać, jak to w ogóle ten człowiek wygląda z twarzy, jo, jo. No ale to tak idzie i idzie. Dobra, moi drodzy, jeszcze raz pamiętajta, zachodźta na YouTube'a do Zalatanego Taty i dawajta suba. A zalatany tata wam przyobiecuje, że takie filmiki w miarę możliwości, oczywiście ten kanał jego to jest tylko i wyłącznie o grzybach, także moi drodzy, dobra, już nie będziemy z tym tutaj zalatanym, bo widzę, że on coś tam po prostu za długo mu to wychodzi. <laughs> Jo, moi drodzy, także warto do niego zachodzić, bo ten zalatany tata tam się stara, chłop naprawdę się stara, chodzi po tych lasach, tylko też nie ma czasu, nie?